<coughs> Hej, siemanko, to jestem Lena. To tylko tu na chwilę. Hej, siemanko, to jest Lena. Dzisiaj będziemy historyjkę, jak idą do sklepu po prostu. No, jak idą po jakieś piżama party. Dzisiaj będzie piżama party. A później oni się przeprowadzą do tego domu. Ale jest ładny, tak? No to zaczynamy. Kokoreku! No dobra. Dobra. No dobra, to tam popisał. Dobra, nie mam. Oj. Hej, co mnie obudziłaś? Ten zegarek mnie obudził. No co, nie mogłam. Mam dzisiaj wolne. A, zapomniałam. No dobra. Czekajcie tu na chwilę. Jesteśmy. Hej, gdzie idziemy? Na miasto, ty wie, tą imprezę piżamową. No dobra. Bieram. To chodźmy. I dobra. Hej. Hej, czemu oni nas zamknęli? Czekaj. Czemu oni nas zamknęli? No. A no dobra. Dzwonimy. A, już idę. Dobra, idziemy. Chodź po tego. Idziemy pudło, potrzebujemy. Halo, co się stało? No, chcieliśmy tutaj. No dobra, macie. Dzięki. Chodźmy już na dwór. No. No bo idziemy też. Czekaj. Ja podtrzymam to. No dobra. Chodźmy już.
Dobra. Dobra. No dobra, to widzimy się, jak będziemy. Już jesteśmy. Hej, no chodźmy już poszukać tych rzeczy na piżama party. No jest, ma pudło. A, dobra. Kawę. Wiesz co? W domu ci zrobię kawę. No dobra. Co będziemy potrzebować? Jabłka jakieś, czy coś. No jakieś jabłka. To ja wezmę koszyk. Jabłka. Marchewka nie. Sok pomarańczowy. Dobra. A co jeszcze będzie nam potrzebne? No ja zobaczę. Nie wiem. O, patrz na to. Patrz, znalazłam. Wow, kurde. No fajne, że znalazłaś. Dobra. Pakujemy to. Tu. Podusy. Ale ja coś za to zapłacę. Ja mam portfel. Chyba nie ma. Dobra, co tu? Dobra, ja dobra, kupię jakiś sobie laptop. Laptop nie mam i komórkę. Dobra. Co tu jeszcze kupić? No dobra, może to będzie fajne. Patrz, co znalazłam. Wow, ale to dla ciebie przecież. Ale to co? Dobra. Co będziemy jeszcze jedli? Szampan? Oczywiście to szampan. To czekajcie tu na chwilę. Dobra, już jesteśmy. To kupimy dalej. No to wiesz, to są dla mnie rzeczy. Poza tym.
Co to jest? Dobra, nie będę tego używała. No, proszę. Burrito będziemy jedli oczywiście. Po co nam burrito? Po co nam burrito? No dwie zawsze jemy. Dobra, zrobię tam mięskiem z burrito. Jak to się robiło burrito? Jabłkiem. I... O, mięsem. No, nie mamy mięsa. No. Dobra, to sobie kupię. Ach, chodźmy. Kupimy jakieś zwierzątko. Nie, dwie mamy. A i mam tylko Fifi. Dobra, kupimy. Nie, no to, ale później kupimy jakieś zwierzaki. Jak nie będzie piżama na tego Party. No dobra. No dobra. A ile to będzie kosztowało? Chyba 150 zł, jak mi się wydaje. Naprawdę tyle? Ja nie mam tyle kasy. O nie. Ale mamy to kuleczkę dodatkową. Ty masz to. Mark. Dobra, chodźmy już. Dzień dobry, no. Ja chciałem zobaczyć. No, no, no. Ja też. To 150 zł. Proszę, dwa stówki. Do widzenia, do widzenia. Chodźmy lepiej. No. Widzimy się, jak będziemy na naszym domu. Wreszcie jesteśmy w domu. No to czekajcie tu, jak będziemy w domu. My w domu. Co mamy robić? No, wiesz, rozpakowywać się. Burrito daj na talerz. Nie mamy jeszcze nic. Teraz sobie zostawimy tam poduszki. Walczyć o to. Namioty nasze.
Dobra. Te pudło nie będziemy potrzebować. To będzie stało tu. Disco kula. No dobra. Będzie noc, jak to będzie. A, dobra, już jest noc. No. Dobra, ja dam tu mój tablet. Dobra, ja zadzwonię, kiedy oni będą. Ty. O nie, zapomniałam pieniędzy. Sam pan. Sok pomarańczowy. No nie, my nie mamy szklanek. Roślinka do lodówki. Dobra. Jakieś tam warzywa będą coś jedli, dobra. A, dobra. Co robimy, jak nie mam szklanki? Dobra, polecę do cyrka. Nina. Co się stało? No, co się stało? O, hej. Potrzebujemy to. Naprawdę? Dobra. Poduszkę taką. I szklankę. Dobra, potrzebuję to. Nie, idę o takiej godzinie, naprawdę. Siostra to jest taka sama jak ja. No, będziesz kiedyś u mnie mieszkać. No, będę. Dobra, dzięki za to. Dobra, macie poduszkę i to sushi. Nie potrzebuję ich nawet. Te kartka macie. Zaciję. No to pa, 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 pa. Hej, bardzo mam sushi naprawdę, ale fajne. Dobra, jeszcze do lodówki. No dobra, poduszkę masz i szklankę. Tylko jedną. To jest jakiś sok. Pożyczę to. I później ci oddam. Dobra. Dobra, co robimy? Ja zadzwonię do nich. Dobra, no to... No i idę się myć.
Dzięki za ten strój. Bo poważnie nie potrzebuję go. O, jaki fajny, ale słodziaczny. Co? Coś nie ma internetu. Naprawdę padła mi nawet bateria. O, dobra. Co to porobię z tym pizzę lepiej. Okej. Dobra, nie wiem. Dobra. Hej, zrobię poduszkę. Dobra. Dobra, chodźmy na imprezkę. Dobra. Dobra. Spotkamy się, jak będą goście. No to już nie ma gości. No to pa, pa. Będzie druga część.